Cześć wszystkim, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem i nie wiem do końca, jak ten film nazwać, czy to będą inspiracje, czy to będą coś na zasadzie ulubieńców. W każdym razie trochę mi się nazbierało takich rzeczy, które są właśnie konkretnie albo moimi małymi odskoczniami, albo są właśnie ulubieńcami, albo są też rzeczami, które mnie nieco zaskoczyły, jak na jakieś tam materiały na YouTubie, więc stwierdziłam, że muszę to wszystko wrzucić do jednego filmu i zróbcie sobie kanapeczki, kaweczki, co tam tylko chcecie i zaczynajmy.
Every day, 24/7, you call my name.
Zacznijmy tak delikatnie i będą to inspiracje do domu, a konkretnie będą to świece. Słuchajcie, zakupiłam świece Andziaks, o których jest dosyć głośno na YouTubie, natomiast ja zakupiłam te świece, gdyż jak widziałam na Instagramie właśnie u Andziaks, jak przedstawiają się kompozycje zapachowe, to stwierdziłam, kurczę, to jest to, co ja bym chciała chyba u siebie mieć, ale przede wszystkim każdy mówił, że te świece są bardzo intensywne. I powiem Wam, że faktycznie tak jest. Ja zdecydowałam się na Lemon Cola, który jest ekstremalnie intensywną świecą. Myślę, że to jest świeca, której nie da się aż tak bardzo długo palić, ale powiem Wam, że jak miałabym do wyboru standardową, zwykłą świecę, a właśnie taką alternatywę świec sojowych, ponieważ to są świece sojowe, to ja zdecydowanie mówię przede wszystkim, że chciałabym kupić sojową. Po drugie, jest to polska firma i ja uważam, że zawsze powinniśmy wspierać polskie marki, tym bardziej jak mamy teraz takie czasy, jakie mamy. Więc Lemon Cola i jest to świeca, która naprawdę zabija wszystkie nieciekawe zapachy w naszym mieszkaniu. Jest piękna i ja bym powiedziała, że pachnie jak żelki Haribo Coca-Cola. Natomiast tutaj mam malinę zbitą śmietaną i jest to już taka, moim zdaniem, świeca bardziej na wieczór, na jakąś randkę, na napicie się lampki czerwonego wina albo białego, jakiego tam chcecie. I to jest świeca, która zdecydowanie przypadnie wszystkim fanom słodkich zapachów, więc jeżeli chodzi o świece Andziaks, dla mnie są cudowne i powiem Wam taką ciekawostkę, że nie trzeba ich odpalać, aby pięknie pachniały w naszym domu. Wiem, że Andziaks zrobiła malutkie woski do kominka, żebyście sobie mogli przetestować zapachy. Nie martwcie się, to nie jest żadna reklama, kupiłam te świece z jakimś tam rabatem, są super. Teraz przejdziemy do kosmetyków i ja bardzo rzadko polecam Wam pielęgnację. Tak, przeglądałam sobie moje filmy i kiedyś zdecydowanie więcej polecałam tej pielęgnacji. Teraz jakoś tak jestem coraz bardziej delikatna, jeżeli chodzi o te tematy. Natomiast chciałabym Wam polecić linię, którą ja zdenkowałam, wykończyłam, wręcz bym powiedziała wyskrobałam, co możecie sobie zobaczyć tutaj w pudełeczkach. I słuchajcie, jest to linia yoskine In Your Technology. Jest to chyba taka najbardziej ekskluzywna linia marki yoskine, którą możecie dostać w Douglasie. Powiem Wam, że ja mam Krem z SPF 10 oraz krem na noc. Ten krem na noc miał, z tego co dobrze pamiętam, zdecydowanie bardziej lekką konsystencję, taką żelową. Natomiast ten krem na dzień był troszkę cięższy, co wydawałoby mi się, że będzie na odwrót. Natomiast dawno nie urzekł mnie tak żaden kosmetyk, przede wszystkim nie urzekła mnie tak żadna linia. Ja uważam, że ta linia odmieniła moją twarz i na pewno te kosmetyki ponownie zakupię właśnie w Douglasie. Do tego całego zestawu miałam również serum liftingujące i zawsze kładłam serum, a na to kładłam krem. Tylko to serum skończyło mi się, ja już wyrzuciłam opakowanie i też chciałam bardzo Wam powiedzieć o tych kosmetykach, żebym sobie mogła je już wyrzucić i żeby nie trzymać tych opakowań. W każdym kremie jest 50 ml, czyli standardowa pojemność, ale teraz <laughs> uwaga, składnikiem przewodnim serii jest unikalny, wyjątkowo cenny wyciąg z jaskółczych gniazd. Gniazda jaskółek gatunku salanga, bogate w kwas sialowy i aminokwasy, sprawiły to prawdziwy eliksir młodości, sekret pięknej cery Azjatek. Fragmenty gniazd jaskółek są zbierane po całkowitym opuszczeniu ich przez ptaki. Tak, dobrze słyszeliście. W każdym razie, jak ja to pierwszy raz przeczytałam, myślę sobie, o wow, serio? Ale jak zaczęłam używać tej serii, to stwierdzam, że to jest po prostu jedna z lepszych ostatnio gam linii kosmetycznych, jakich używałam. I uważam, że 149 zł plus jakieś zniżki w Douglasie, bo oni bardzo często robią zniżki, to wydaje mi się, że to jest całkiem ok w porównaniu do tego, jak drogie są kremy, niektóre, zresztą sami wiecie. Więc bardzo Wam polecam tą linię yoskine. Ona totalnie odmieniła moją skórę. Zadziałała anti-aging, ale przede wszystkim nawilżyła, wypełniła tą skórę, mam wrażenie, od środka. To, co ja uwielbiam, ja mam skórę reaktywną, wrażliwą, więc spokojnie możecie sięgać właśnie po tą linię, jeżeli również macie taką skórę jak ja. Zmieniając tematykę na modową, chciałabym Wam pokazać okulary Gucci, które udało mi się upolować w TK Maxx. I dałam za nie 399 zł. Na internecie one kosztują około 1500 zł. I to jest w ogóle szał, że Gucci marka weszła do TK Maxx. Niestety TK Maxx obecnie są zamknięte i nie wiem, jak ta sytuacja się zmieni, natomiast mi udało się kupić te okulary tuż dosłownie przed zamknięciem sklepów. Jeżeli chodzi o modele okularów Gucci, było ich naprawdę bardzo dużo i było w czym wybierać. Do tego oczywiście mieliśmy do wyboru przeróżne pudełka, jakie tylko chcieliśmy, jakakolwiek wersja kolorystyczna, były bordowe, zielone, ciemnozielone, właśnie takie niebieskie. Ja zdecydowałam się na czarne pudełko z błękitnym środkiem. Oczywiście do tego mamy ściereczkę przeciwkurzową i standardowy woreczek, ale oczywiście jeżeli mnie oglądacie, wiecie, że ja w okularach kocham gradient i kocham taki styl okularów z lat 80., nawet na pograniczu z 90.
Taki trochę typowy vintage, ale prezentują się następująco. Ten gradient przechodzi ciemny w jasny od góry do dołu i są to takie nieco większe fioletowe okulary, z boku troszeczkę jakby z masy perłowej. Mają również tutaj pszczółkę, co jest oczywiście standardowe dla marki Gucci. Jeżeli chodzi o model, wszystko to postaram się znaleźć ten model Wam i oczywiście wszystkie linki na dole będą pod filmem. I ja zawsze staram się, jak już odnajduję taki model, to zawsze wybieram dla Was najtańszą opcję. Czyli na przykład jeżeli on będzie powiedzmy za 1300 zł na jakiejś stronie, a na jakiejś znajdę go za 900, to podlinkuję Wam ten za 900. Także to był mój zakup, jeżeli chodzi o markę Gucci właśnie w TK Maxx i jestem z niego bardzo zadowolona. Dajcie znać, jak Wam się podobają i czy lubicie takie okulary. Teraz zmieniając zupełnie tematykę, chciałam Wam polecić podcast Okuniewskiej i jest to <laughs> podcast Syndrom Islandzki. Oczywiście też link będzie na dole, natomiast powiem Wam, że ja podcastów nie lubię. Naprawdę z ręką na sercu, ja nie mam czasu na podcasty, nie mam, moja głowa jest ciągle zaprzątnięta taką ilością pracy, taką ilością domowych obowiązków i taką ilością jeszcze miliona innych rzeczy, że nigdy nie mam czasu na to, żeby puścić sobie na spokojnie podcast. A jeżeli na przykład już mam ochotę na jakiś podcast, to wybieram sen. Więc tak to właśnie wygląda u mnie. Natomiast puściłam sobie zupełnie przez przypadek ostatnio, jak już byłam taka, niech mnie coś pobudzi do życia, zaczęłam się malować i puściłam sobie Syndrom Islandzki. I Okuniewska naprawdę z ręką na sercu jest jedyną <laughs> osobą, jakiej słucham podcasty. No i puściłam sobie ten Syndrom Islandzki, notabene bardzo zawsze chciałam i chcę do tej pory polecieć, odwiedzić Islandię. Wydaje mi się no, totalnie jakimś czymś odjechanym i zupełnie, zupełnie czymś, co jeszcze czego moje oczy nie widziały. No i tak sobie słucham tego podcastu i słucham tego podcastu i słyszę, jak te moje też wyobrażenia o tej Islandii mijają się z rzeczywistością. Oczywiście mam świadomość tego, że tak w większości przypadków jest. Bo wiecie, to co widzimy na Instagramie, to w ogóle nie przejawia się jakkolwiek na to, co faktycznie dzieje się w życiu. I ja też na przestrzeni lat, nie wiem czy zauważyliście, ja nie chcę okłamywać instagramowej rzeczywistości. Nie będę robiła sobie jakichś, wiecie, sztucznych zdjęć w turbanach, w ręcznikach i udawała, że Oli nie bałagani, a ja mam czas po prostu malować się 40 minut i nie wiem, puszczać sobie jakieś zapachy świec i szamańską muzykę. No nie jest tak. Ale na pewno odwiedzę Islandię i na pewno będę wśród kiedyś tych turystów, którzy oczywiście będą chcieli trochę okłamywać tą rzeczywistość, nawet żeby mieć jakąkolwiek pamiątkę, ale jest to rozczarowujące i musicie posłuchać tego podcastu, bo ja myślę, że to nie tylko tyczy się Islandii, to się tyczy Mediolanu, to się tyczy, w ogóle to się tyczy większości miejsc.
które mamy wrażenie, że są takie dzikie i tam jeszcze stopa ludzka nie stanęła. No nie. Ale w ogóle warte posłuchanie i podcasty Okuniewskiej uważam, że są świetne, więc koniecznie musicie sobie odsłuchać. A teraz będzie kosmetycznie i chciałam Wam pokazać paletę z Diora i jest to Dior Backstage Contour Palette. Ja rzadko kiedy pokazuję Wam w ogóle również bronzery, ponieważ ja mam jedną paletę, która jest paletą Becky, mam jedną paletę ze Smashboxa, teraz właśnie z Benefitu i nie czuję potrzeby do kupowania czegoś nowego, ale ostatnio moja paleta ze Smashboxa całkowicie się skończyła, więc stwierdziłam, że okej, wchodzę w to, muszę sobie kupić coś nowego. I tak naprawdę kupić sobie coś nowego, to ja kupiłam sobie to jakieś 3 miesiące temu. I jest to przepiękna paleta, tak jak mówiłam, Dior Backstage, bardzo niepozornie wygląda. Jak ja zobaczyłam tą paletę, myślę sobie, udało mi się w ogóle upolować ją na zniżce, więc też to był dobry deal. I myślałam sobie, że ona będzie taka delikatna, ale niech nie zmylą Wam pozory tej palety, ponieważ nią trzeba umieć pracować, nią można sobie zrobić niezłego placka, ale przede wszystkim jest to tak wydajny produkt, że słuchajcie, jak na 3 miesiące zużycia, to wydaje mi się, że jest całkiem ok, bo ta paleta wygląda jak na nową, nawet nie ma jeszcze startych tych napisów. Musicie pamiętać, żeby delikatnie, delikatnie sobie stemplować, żeby nie narobić jakichś nie wiadomo jakich rzeczy na twarzy. Podoba mi się to, że ma kolorystykę taką, która będzie odpowiadała dla każdego i na przykład moim sposobem na używanie tej palety jest przeciągnięcie pędzlem po wszystkim. I wtedy uzyskuję najpiękniejszy efekt wykonturowanej buzi. Naprawdę godna pozycja z Diora, żeby sobie ją sprawdzić, a bardzo niepozornie wyglądająca. Zresztą ona wygląda też na małą, a naprawdę tak nie jest. Kompaktowa, idealna na wyjazdy, plastikowa, więc wydaje mi się, że jeżeli jeszcze o niej nie słyszeliście, to koniecznie zostawiam Wam na dole link. Nie chcę kończyć tak nieoptymistycznie tego odcinka, natomiast chciałabym poruszyć taki temat odcinków The Perkins, które mnie bardzo zaintrygowały. To jest coś zupełnie innego niż ja do tej pory widziałam na YouTubie, chociaż jestem przekonana, że takich materiałów jest mnóstwo. To właśnie Desi Perkins razem ze swoim mężem mają kanał, który się nazywa The Perkins. Zostawiam Wam oczywiście link do tego kanału i wydali 3 epizody, tak, 3 epizody, 3 odcinki. Oczywiście te odcinki cały czas będą kontynuowane i ja mam nadzieję, że oczywiście Desi uda się zajść w ciążę. Desi opowiedziała swoją historię, oczywiście nie chcę Wam tutaj wszystkiego spoilerować, natomiast Desi opowiedziała swoją historię z perypetiami, jakie przez lata im się natrafiały i od lat próbują zostać rodzicami, oczywiście bezskutecznie, z sytuacjami takimi, że Desi traciła ciążę. 6 lat temu była w ciąży ze swoją przyjaciółką w tym samym czasie. Przyjaciółka ma córeczkę w tej chwili 6-letnią. Desi niestety nie udało się donosić tej ciąży i ona to wszystkim mówi. I ja uważam, że te odcinki oczywiście Wiem, że to jest YouTube i wiem, że nie każdy lubi tak poważną tematykę na YouTubie i ja też jestem w stanie to uszanować, bo wiecie, YouTube jest dla każdego, każdy znajdzie tam coś dla siebie. Jeżeli chcemy oglądać pierdoły, oglądamy pierdoły, jeżeli chcemy oglądać tutoriale kosmetyczne, makijażowe, to oglądamy to. Jeżeli chcemy oglądać troszeczkę jakieś bardziej poważniejsze treści, no to właśnie po takie zasięgamy. No i Desi, makijażystka, bardzo znana na YouTubie, otwiera się i mówi o tym, że właśnie od 7 lat, odkąd wzięli ślub tak naprawdę stara się o dziedziusia razem ze swoim mężem i bez skutku. I teraz pokazuje cały proces zachodzenia w ciąży, kiedy nie masz owulacji, miliona zastrzyków, miliona leków, hormonów i tego wszystkiego, aby udało się pobrać te jajeczka. Nie chcę Wam spoilerować, ale powiem Wam, że ta historia daje wiele do myślenia i ja też mówię o tym, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że jest mnóstwo dziewczyn po drugiej stronie, które starają się o to, aby zajść w ciążę. Wiem o tym, ponieważ mi piszecie, że to jest Wasze największe marzenie, że macie nadzieję, że kiedyś Wam się to faktycznie uda. I też chciałam powiedzieć o tych odcinkach, ponieważ jest to wartościowa treść. Jest to treść, którą nawet jeżeli jesteśmy rodzicami, nie jesteśmy, może nie chcemy i nigdy nie będziemy, myślę, że warto to obejrzeć. Jak ludzie spełniają swoje największe życiowe marzenie, mając teoretycznie w życiu wszystko, mają willę z basenem, miliony na koncie i wszystko, wszystko, ale tej jednej rzeczy nie mogą mieć. Tej takiej najważniejszej, którą chcą mieć najbardziej. Zostawiam Was oczywiście z tymi odcinkami, one są po angielsku, ale bez problemu wszystko zrozumiecie. Naprawdę coś wartego obejrzenia aktualnie na YouTubie. Ostatnia rzecz jest to film na Netflixie. Udało mi się cokolwiek na Netflixie obejrzeć. Słuchajcie, ja nie mam czasu na Netflixa. Ja nie wiem, jak ci ludzie to robią, że oglądają tyle seriali, tyle tego wszystkiego, po prostu nie wiem. Ale bardzo bym tak chciała i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tak będzie. Natomiast udało mi się obejrzeć film i to jest taki film, który polecam i zostawiam i trochę pierze głowę, ale w taki sposób, który daje mega do myślenia. To jest przede wszystkim film, który zmienia coś w Twoim życiu, jak go obejrzysz i musisz mieć od razu naszykowane no, dwie paczki chusteczek to minimum. Ja jestem osobą, która płacze na filmach, ale na tym filmie spłakałam się tak, że mój mąż przyszedł, wyłączył mi go i ja go obejrzałam, dopiero dokończyłam na drugi dzień i na drugi dzień płakałam wcale nie mniej. Nie byłam w stanie się zatrzymać. Znam dziewczyny, które przepłakały cały film i znam dziewczyny takie, które nigdy nie płaczą na filmach i powiedziały, że to jest tak po prostu jakiś kosmicznie wyciskający łzy film, że jednak mówią okej.
Na drugi dzień migrena, spuchnięte oczy i wyglądamy, jakby przejechał nas walec, więc wybierzcie sobie jakiś taki dzień, może luźniejszy, jak będziecie miały po obejrzeniu właśnie tego filmu. Natomiast jest to film oczywiście Cud w celi numer 7 i nie zdziwię tutaj nikogo, że akurat polecam tą pozycję, ponieważ polecałam Wam ją na Instagramie i mnóstwo osób do mnie wróciło i powiedziało: Karola, ja naprawdę nie płaczę na filmach, ale to jest taki wyciskacz łez, że ja do dziś ciągle myślę o tym filmie. Trochę mierzymy się z niesprawiedliwością też w tym materiale, ale myślę, że czasami taka niesprawiedliwość również spotyka nas w życiu, więc nie chcę Wam spoilerować. Koniecznie Cud w celi numer 7 sprawdźcie sobie, ale ostrzegam, że będą łzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym, że coś Wam przypadło do gustu. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to serdecznie zachęcam Was do subskrypcji, żebyście ze mną zostali jak najdłużej. Klikajcie w dzwoneczek i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, buziaki, pa!
Every day, yeah, every day, babe.